Lotos Trefl Gdańsk przegrał z Jastrzębskim Węglem 1:3 w meczu 12. kolejki Plus Ligi. Najlepszym zawodnikiem meczu został Michał Łasko, który zdobył 19 punktów. Gdańszczanie kolejny mecz przed własną publicznością zagrają dopiero w przyszłym roku.
Myślę, że pierwsze dwa nasze sety były naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Szkoda, że w tym drugim tej końcówki nie wykorzystaliśmy, gdyż na pewno by to zmieniło oblicze meczu i przeważyło na naszą korzyść. Jednak Jastrzębie pokazało później klasę, przełamali nas i zdecydowanie wygrali. No szkoda, bo po raz kolejny mamy swoje szanse i ich nie wykorzystujemy, ale taki jest sport, musimy patrzeć optymistycznie w przyszłość i miejmy nadzieję, że już tych błędów nie będziemy popełniać. No był to na pewno dla mnie bardzo ważny mecz, gdyż całą swoją karierę w Plus Lidze spędziłem w Jastrzębskim Węglu, także mam tutaj wielu przyjaciół, z kibicami się bardzo dobrze znam, także tym bardziej chciałem wygrać. No szkoda, że się nie udało, ale zawsze panuje między nami taka miła i rodzinna atmosfera, stąd właśnie tak miło mnie przywitali i po meczu ja do nich podchodziłem, aby mi za to wszystko podziękować. Także tak jak powiedziałem, tam jest taki specyficzny klimat rodzinny, kibice z zawodnikami żyją i to jest fajne, także trzeba o tym pamiętać, bo nie możemy zapominać, że my jesteśmy dla kibiców.
My jadąc tutaj na mecz mieliśmy pewne obawy ze względu na to, że nasza drużyna była w rozsypce pod względem, grypa zaatakowała naszych zawodników. Ale byliśmy cały czas dobrej myśli. Przemierzyliśmy tą drogę szybko, sprawnie. Daliśmy tu z siebie wszystko, tak samo jak i zawodnicy, żeby ich dopingować. Oni dali też z siebie wszystko, tym bardziej, że jak mówiłem, są schorowani. I myślę, że te pierwsze dwa sety, które były do 24, dały ludziom sporo emocji i tak powinny wyglądać moim zdaniem mecze, żeby były emocje i zawsze niech wygra ten lepszy.
Oczywiście, a jeżeli mówimy o wyróżnieniu jakiegoś zawodnika, to my zawsze będziemy wyróżniać naszego młodego 16-latka libero Popiwczaka. Świetny zawodnik.